Okej, witajcie na moim kanale. Dzisiaj zagramy sobie w Need for Speeda. O, wersję mamy Deluxe, tak. Masz teraz dostęp do B M W i osiem. No to super, okej. Okay. Dostęp do O, A M G, Chevroleta Corvette, kombinacja stroju, dobra. Premium pięć procent. Mitsubishi Lancer, Mitsubishi Lancer X. No fajnie, okej. Graj w pojedynkę, najpierw sobie zagramy. Powiem wam, że dawno nie grałem w Need for Speeda. Bardzo dawno. Jeszcze pamiętam czasy, kiedy był Need for Speed Porsche. Nie wiem, czy ktoś z was kojarzy. Ja grałem w jedynkę, dwójkę, trójkę. Jeszcze był Porsche. A teraz mamy Need for Speed Heat. Zobaczymy, jak im poszło w tworzeniu tej gierki. Okej, to lecimy.
Speed Hunter Showdown powraca. Palm City po raz kolejny będzie gościć najważniejszą imprezę wyścigową w stanie. Codziennie tysiące fanów gromadzić się będą w nadziei na ujrzenie najlepszych samochodów sportowych w akcji. Ale po zachodzie słońca można łatwo się znaleźć na znacznie bardziej niebezpiecznym terenie. Witamy w świecie ulicznych wyścigów. Podziemna scena skupia śmiałków i maniaków prędkości, gotowych naginać zasady i łamać prawo. Z tym wyzwaniem chce się zmierzyć porucznik Frank Mercer z Palm City, szef nowo utworzonego oddziału pościgowego.
O, czyli będziemy nie...
Na ulicach nie ma miejsca na nielegalne wyścigi. Zapamiętajcie moje słowa. Jeśli bierzecie udział w tego typu kryminalnych działaniach, znajdziemy was. A jeśli myślicie, że możecie uniknąć kary dodając gazu, to czeka was niespodzianka. Będziemy was ścigać szybko i wyjątkowo bezwzględnie. Uwierzcie mi, nie ma żadnej ucieczki.
U, bu. Czyli będziemy uciekać. Palm City pięć nocy temu.
Odezwij się, Joe, jak ci idzie?
Trzymam się jakoś.
Dobrze, nie zdejmuj nogi z gazu. Jak tam, Richie?
Niezłe tempo w tym wyścigu, Anna.
Wiedzieliśmy, że nie będą się cackać. Tutaj stawką jest liga. Dalej, chłopaki, będzie dobrze.
Ło.
Dobra, uwaga, jedziemy do centrum. Spodziewajcie się kłopotów.
No A D skręt, dobra, spoko.
Hej, mamy towarzystwo po prawej.
Zbliżam się do nich. Zobaczymy, co potrafią.
Szlag, chyba znam tego glinę.
O, słodko.
Serio mówię, to wredny typ.
Ale nam się trafiło. Jest na co zapolować.
No, spadaj, szał.
On nie odpuści, Jana.
My też nie.
Ta, mów za siebie, ja odpadam.
Co jest? Richie! Richie! On serio zwiał?
Jakiś gaz mocniejszy, gdzie tu jest?
Widzę ich. Jadą na północ przez miasto.
Nie myśl, że mi uciekniesz!
Uwaga! Odcięliśmy północny wyjazd. Blokada przed tobą, skręcaj w prawo!
No, fajnie, dobra. Jestem czwarty cały czas, nie no. Czy o, Mercedes.
Zatrzymaj auto!
Tu R jeden, śledzę Polestara i Nissana trzysta pięćdziesiąt Z. Jadą mostem Mercy w stronę Eden Shores. Świeć na te wozy! Nie możemy ich zgubić!
Tak ci się wydaje.
Nie urwiemy się temu helikopterowi!
Zostaw to mnie!
Gdzie helikopter? O, jest helikopterek. O.
Wybraliście złą noc na wyścigi.
pięćset metrów zostało.
Blokada przy południowym wyjeździe. Nie pozwól, żeby cię to zatrzymało!
Ale drugi byłem.
Znikajmy z ulic!
Eee.
Dobry pomysł.
Ana, jestem na moście. Ten gliniarz próbuje mnie zepchnąć. A!
Hola, hola, co tam się... O. I bum.
Co zrobiłeś? Co zrobiłeś z tą superbryką?
Kamerzysta. <laughs> W masce.
Straciłeś wóz?
On stracił wóz.
Nie show. To twoja wina.
Pożałujesz, że to przeżyłeś.
A on przeżył?
Co ty chcesz zrobić?
Wysłać wiadomość. No co?
Stój! Stój! Czekaj!
Hej, hej, słyszysz?
Tutaj są kamery, nie widzisz?
Co? Czekaj.
To tak teraz pracujemy?
Ekipy muszą się nauczyć. Kiedy próbujesz ośmieszyć mój oddział, są konsekwencje.
A.
Frank, bądź rozsądny. Chcesz wysłać wiadomość, wyślij posłańca.
Ty wynoś się z miasta. A jak zobaczę tu ciebie albo twoją ekipę, to dołączysz do tego wozu. Zrozumiano? Wstawaj! Przekaż to kumplom.
Uuu, tu glina. No, fajne.
Hej! Co się stało? Gdzie masz samochód? Hej!
Pieprzę to, Anna. Odpadam. Wracam do Ventury i zabieram Richiego.
Jesteśmy ekipą.
Już nie. To koniec.
Co? Zamierzasz iść do Ventury?
Tak. Radź sobie.
Bu. Ciekawe. Nie widziałem wcześniej. Nie oglądałem nikogo Need for Speed'a. A wiem, że już się pojawiało. Palm City dzisiaj. Warsztat rodziny Rivera. Naprawa i serwis.
O, tak. Sprawdzę to. O, hej, zaraz przyjdę. No chodź. Przepraszam. Tak, musisz wymienić świecę. No, wszystkie cztery. Jak to było?
Ktoś tu jest mistrzem chyba.
Sprawdzę koła, to może być luźne łożysko. Dziś nie dam rady.
Już za chwilę dalszy ciąg wywiadu z porucznikiem Frankiem Mercerem, człowiekiem, który stoi na czele walki z coraz większym problemem nielegalnych
Możesz wpaść jutro po drugiej? Tak, dobra. Mam klucz, więc muszę kończyć. Dobra, spoko.
O, B M K.
wyścigów ulicznych.
Kolegom by się pewnie spodobała.
Walka z przestępczością jest niezwykle ważna i jesteśmy w nią zaangażowani. Nasza praca to coś więcej. Polega ona bowiem na komunikacji z wami, słuchaniu waszych trosk, a także waszych historii. Bo tak się buduje lepsze społeczeństwo. Tak się buduje bezpieczniejszą przyszłość dla...
Wybacz, jest za wcześnie na takie stężenie bredni. Słuchaj, nie lubię tego, ale jak szukasz fury, pokaż mi dowód. Wymóg gliniarzy.
Hmm. Wybierz postać. A tego weźmiemy. Tak, tą postać.
Nie jesteś stąd, co?
Nie.
Jestem Lukas. Czym mogę pomóc?
Słyszałem, że masz tu niezłe bryki.
No, niezłe. Na showdown?
No, chciałbym się pościgać.
Wiesz, nie ukrywam, jest ostatnio naprawdę niesamowity popyt, więc wybór jest mały, te są do wzięcia. To nie jest top, ale są dobre.
Palm City, ja kurtkę wziąłem.
Obejrzyj je. Może któryś?
Kurde, ciężki wybór. Ford, Mustang. Ech. Moc dwa, prędkość jeden sześć. B M W M trzy. Nissan. A, Chevrolet. Camaro. Dobra.
O nie, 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 nie. Camaro tatuś jest nietykalny.
Eee. No i które to wybrać? Przyspieszenie. Najlepsze ma Nissan. Prędkość B M W. A moc Mustang. Dobra.
B M A. Chcesz spróbować?
Ta. Ta. B M W pojedziemy.
Niezły wybór.
Chętnie go wypróbuję.
Znam parę osób z Showdown. Spróbuję załatwić ci start. Da mi to też szansę sprawdzić, czy samochód działa jak należy. Co ty na to?
Może być.
Dobra, dokąd teraz?
Masz parę wyścigów do wyboru. Ten w centrum to długie, łagodne wiraże, a ten w Eden Shores to same ostre zakręty. Wybierz jeden i wyznacz na mapie trasę do niego.
To to weźmiemy.
Spokojnie, doprowadźmy ten wóz na linię startu w jednym kawałku.
Te wszystkie trofea. To twoje?
Nie, mojego staruszka. Roberto Rivera. Pan Proper. Własnoręcznie odbudował tego żółtego Camaro rocznik sześćdziesiąty siódmy, a potem został mistrzem. Zostawił mi warsztat.
Chyba był dobry.
A, wszyscy tak mówią.
Showdown to tutaj duże wydarzenie, nie?
Nie narzekam. Dla interesów to świetna sprawa, a dla startujących szansa na zgarnięcie grubej kasy.
Przydałaby mi się teraz.
Tak jak każdemu w tym mieście.
O!
Jedź już lepiej na ten wyścig, zanim się zacznie. Zerknij na mapę, jeśli nie będziesz w stanie trafić.
No mam już mój wyścig. E-start. No fajna beta.
Hej, Dex, bądź miły dla mojego kumpla. Testuję nowy wózek.
Jeśli to jeden z twoich, to już jest wrakiem. Dołączysz do nas?
Eee, nie.
Prowadzę treningi dla świeżaków, jakbyś się chciał podszkolić.
Tak, tak, śmieszne, bardzo śmieszne.
Zawsze do usług!
A pogadamy po wyścigu. Powodzenia.
Nie czekaj na mnie, jedź dalej!
Gdzie tam? Oj, dawno nie grałem Need for Speeda. To tylko tyle okrążeń?
W porządku, jeszcze masz szansę.
No, na pewno. To mi dał prawo jazdy.
Ej! Musisz przejechać całą trasę!
No nie. No, to jesteśmy ostatni.
Jesteś tam jeszcze?
Ta, jestem ostatni. O, ale mi się tu...
Dawaj, to dopiero połowa wyścigu! Jeszcze to nadrobisz!
No, na pewno.
A teraz prosto do mety.
No i ostatni, proszę państwa.
Widziałem gorszych, a ty na pewno się poprawisz.
No. Meta szósty. Uuu. No, no, ale nagrodę dostałem. Niesamowite.
Wygląda na to, że wóz dobrze się prowadzi. Słuchaj, mam parę spraw do załatwienia na mieście. Najlepiej wydaj teraz tę całą kasę na zestaw nitro. Mnie się skończyły, ale możesz taki kupić w sklepie z częściami.
No właśnie.
A ja ci go zamontuję. Mała porada. Jeśli chcesz się liczyć w showdown, musisz ciągle inwestować w furę. A to kosztuje. Ścigasz się, wygrywasz kasę, udoskonalasz wóz. To pozwala ci wygrywać coraz ważniejsze wyścigi z coraz większymi nagrodami. Tak to w skrócie wygląda. A pierwszy krok to zakup tego zestawu nitro.
Będę o tym pamiętał.
Jak kupujesz u mnie samochód, to serwis masz w cenie. Nieważne, jak świetnym jesteś kierowcą. Każdy potrzebuje dobrego mechanika.
Czyli ciebie, tak?
Chcesz podbijać Palm City na własną rękę? Proszę bardzo. Mówię tylko, że byłoby ci łatwiej z kimś do pomocy. Jeśli wybierasz się do sklepu z częściami, możesz zajrzeć na stary tor wyścigowy. Teraz jest opuszczony, ale swego czasu wiele się tam działo. I czasem jeszcze się dzieje, jak nikt nie patrzy.
Dlaczego jest zamknięty? Myślałem, że to miasto żyje wyścigami.
Wszystko przeniosło się na ulicę. Na co komu tor, skoro każda droga jest torem?
No dobra, to kończymy dzisiejszy odcinek. Widzimy się w kolejnym. Pewnie już nie pójdzie mi tak cienko. A, to fajna zabawa. Dobra, to na razie, heja.
Estás quemándome como en la playa. Estás.